Okidoki, koty nakarmione, kawa wypita, idę robić swoje. Czas ogarnąć te ziemniaki z pojemnika. Jak wiecie, pierwszy raz tak sadziłam, także nie wiem, co z tego będzie. Oj, cosik mizernie z tymi ziemniaczkami w tym roku. Ale no nic się nie dzieje. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zamówiłam ziemniaki od rolników. Dzisiaj jadę po odbiór, to wam potem pokażę. Tak czy siak spróbowałam tej metody w pojemniku i z czystym sumieniem mogę wam powiedzieć, że nie polecam. Z tych buraków na dniach pojawi się bardzo smaczny przepis.
I voilà, trzy takie wielkie wory, 150 funtów przywiezione. Już na zimę jesteśmy zabezpieczeni.